Nazywam się Maria Mikosz i w miejscowości Ładna, niedaleko Tarnowa, prowadzę pracownię garncarską, która nazywa się Ulepione Marzenia. Jej nazwa powstała z tego powodu, że dopiero jak przeszłam na emeryturę, mogłam poświęcić się temu, co zawsze chciałam robić. To mam już znacznie, znacznie więcej lat od Państwa. I 6 lat temu skorzystałam dzięki tygodnikowi Temi, gdzie ukazała się króciutka notatka, że można w ramach programu starać się o dotację. Udałam się do misji. No, miałam pewne wątpliwości w związku z tym, że już lata nie te. Myślałam, że może to jest przeznaczone dla raczej ludzi młodych, ale po prostu okazało się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mogła zrealizować swój projekt. Oczywiście przeszłam przez całe sito, przez szkolenia. Startowało wtedy około 60 osób. No, trwało to praktycznie pół roku. No, ale miałam satysfakcję, że sama napisałam swój biznesplan, który został oceniony dość wysoko. W każdym bądź razie znalazłam się wśród 12 osób, które dostały w 2010 roku dotację w kwocie 40 tysięcy złotych. Pozwoliło mi to na zakup niezbędnego sprzętu, między innymi pieca, stołu do walcowania, no i innych surowców niezbędnych do produkcji. Przyznam się szczerze, że niestety nie robię niczego masowo. Nie jestem w stanie, po prostu nudzi mnie to. Natomiast znalazłam jakby sposób, żeby spędzać miło czas, ponieważ jestem już w tym wieku, gdzie powinnam mieć wnuczęta, no ale niestety nie mam ich, więc po prostu mam satysfakcję i obcuję z dziećmi, prowadzę zajęcia w szkołach, przedszkolach. Zajęcia moje polegają na tym, że najpierw oczywiście przygotowuję wcześniej, ustalam z nauczycielami, co będziemy robić na tych zajęciach. Następnie na ogół muszę przygotować wstępnie glinę, bo trudno, żeby jeżeli mam 30 dzieci, żeby wszystkie dzieci mogły na przykład rozwałkować je na plastry.
Zajęcia moje trwają na ogół 2 godziny lekcyjne, choć nie ma reguły. Mam czas, więc nie ograniczam. Jeżeli tylko jest możliwość, to przedłużamy prowadzenie tych zajęć. I taką wypracowałam taką metodę, że na ogół sprawdza się to w 100%. Przygotowuję jakby dwie części. W zależności od wieku dziecka najpierw robimy, albo to jest forma płaska przy młodszych dzieciach, ewentualnie jeżeli to są dzieci już ze szkoły podstawowej, wtedy robimy formy przestrzenne. Dodatkową atrakcją na moich zajęciach jest to, że zawsze dzieci mają możliwość ze mną toczyć na kole garncarskim. Jest to, każdemu polecam spróbować tego. <laughs> Nie jest to łatwe, choć z boku wygląda to fantastycznie. Przykłada się ręce i już po prostu <laughs> miseczka czy kubeczek się pojawia. Jeżeli chodzi o surowce, które stosuję, staram się wybierać rzeczy oczywiście tylko polskie. Zresztą jest kilku producentów. Dla dzieci stosuję bardzo milutką glinę, miękutką, także łatwo ją się formuje. Oprócz tego, że mam zajęcia z dziećmi, również prowadzę zajęcia dla osób niepełnosprawnych. Mam taki zaprzyjaźniony dom pomocy społecznej, gdzie są panie niepełnosprawne umysłowo i bardzo sobie cenię kontakt z tymi osobami, bo mimo tego, że mają jakieś defekty, są bardzo ciekawe i pełne inwencji i za każdym razem jestem mile zaskakiwana. No. W swoim filozofii kieruję się przede wszystkim, bo zdarza mi się czasami, że przychodzą do mnie klienci i chcą zrobić sobie jakieś tam przez nich wymyślone rzeczy. Zawsze mówię szczerze, czy to jest możliwe przeze mnie do wykonania, czy nie. Ponieważ niestety praca z gliną niesie pewne niespodzianki. Dlatego, że można zrobić rzecz bardzo starannie, wypielęgnować i niestety po włożeniu do pieca, po wypale wyjmuje się zupełnie co innego, niż się do pieca włożyło. Kolejną rzeczą, która też niesie ze sobą niespodziankę przy zdobieniu ręcznym, a przede wszystkim przy szkliwieniu, jest też po prostu Że szkliwa różnie się zachowują ze sobą w połączeniu i nie zawsze po prostu mamy efekty takie, jakie byśmy sobie życzyli. Dlatego jeżeli ktoś do mnie przyjdzie i mówi, że on chce zamówić sobie na przykład talerz o wymiarach 30 kilku centymetrów średnicy, z góry mu odmawiam. Można zrobić 1, 2, 3 egzemplarze. Przy większej nie jest to możliwe, bo niestety przy tych rozmiarach glina bardzo często pęka, ulega deformacji. Dlatego nie podejmuje się na ogół takich rzeczy. Z takich większych projektów, które robiłam, to było odtworzenie starych przedmiotów dla Muzeum Przemysłu Naftowego w Bóbrce, ponieważ muzeum robiło rekonstrukcję pracowni Ignacego Łukasiewicza i wszystkie przedmioty gliniane, które tam były używane, miałam przyjemność wykonać. Robiłam kilka większych projektów dla różnych restauracji i hoteli, ale przede wszystkim moja działalność to jest właśnie zajęcia z dziećmi i młodzieżą w szkołach i przedszkolach. To wszystko. Nie wiem, może jestem dobrym przykładem, że w tym wieku jeszcze coś mi się chciało, więc serdecznie zapraszam. Nie bójcie się realizować swoje marzenia, bez względu na to, kiedy będziecie mogli to zrobić. Czy są jakieś pytania? Więc jeżeli chodzi o piece, jest kilku producentów w kraju. W zależności od pojemności i od tego, czy to jest otwierane do góry, czy to jest w kształcie prostokąta, no taki na przykład 180 litrów, 190 prostokątny, jakieś 22 tysiące. No, ale naprawdę można kupić czasami po prostu piec, okazjonalnie ktoś rezygnuje za niewielkie kwoty. Jeżeli ktoś jest po prostu zdolny, no to można samemu piec zrobić. No, pierwszym moim piecem, który wykonałam <laughs> sama, wybudowałam, opowiem, bo to jest zabawne. Wybudowałam sobie kominek, który miał mieć jeszcze funkcję pieczenia chleba. Więc oczywiście zrobiłam to z cegły szamotowej i doszłam do wniosku, że są różne metody wypalania ceramiki, że wykorzystam po prostu ten kominek.
W ten sposób, że zasypałam go trocinami, zamknęłam go szczelnie i niestety zapomniałam o jednej rzeczy. Zapaliłam od góry, bo tak to się robi. I po jakichś 2 godzinach, a zrobiłam to wieczór, żeby przez noc się wypalił delikatnie, nastąpiła bardzo mocna eksplozja. Byłam pewna, że po moim kominku to śladu nie zostało. Drzwiczki, które przyłożyłam, a podparłam solidnym kołem takim, leżały jakieś 20 metrów od tego pieca. Kominek stał w całości. Po prostu nie otwarłam szybę, który odprowadza, i para wodna, która się tam zebrała, miała taką siłę, że eksplodowało. No. Drugie takie zabawne zdarzenie oczywiście, zanim kupiłam i wystartowałam w tym wyścigu o dotację, wcześniej wybudowałam sobie piec. Jest to piec do raku. Składa się z metalowej obudowy, po prostu jest to beczka po oleju, przecięta, wyłożona ceramicznym włóknem o temperaturze jakieś 1400 stopni topnienia i pali się przy pomocy propanu. Można i zastosować propan-butan, ale jest ta niedogodność, że butan po prostu nie do końca wypala się w butli gazowej, natomiast propan praktycznie można do końca wykorzystać. No i też oczywiście przygotowałam, zapakowałam ceramikę, włączyłam palnik, no wszystko świetnie. I już miałam chyba ze 400 stopni na tym, w tym piecu i nagle też nastąpiła eksplozja. Oczywiście pobiegłam, zakręciłam kurek. Okazało się, że rozsadziło mi wąż doprowadzający gaz do palnika. Stosuje się zwykły palnik dekarski, tak ja wiem, no 1400, myślę, mocy 1500 w zupełności wystarczy. No. Także różne, różne rzeczy się zdarzają. No. Teraz mam Noterm piec niemiecki. Jest to 210 litrów, z tym, że ja kupiłam piec okrągły. No jest niedogodność z jego załadowania, ale jakoś sobie z tym radzę. No.
Czy można do mnie przyjeżdżać? Oczywiście. Można do mnie przyjechać. Moja strona internetowa to jest www.ulepionemarzenia.pl. Z tym, że bardzo prosiłabym o wcześniejszy telefon, ponieważ mam mamę pod opieką i nie zawsze jestem do dyspozycji. Także, ale można oczywiście przyjechać, spróbować i na ogół wszystkie osoby, które chcą coś zrobić sobie, zachęcam, żeby zrobiły to same. Ja pomogę, wytłumaczę, można wykorzystać wszystki sprzęt, który mam u siebie, ale jaka to jest satysfakcja, jak sobie samemu coś zrobimy, nie? Zresztą nigdy nie można w pełni zrealizować cudzych pomysłów, bo wy czasami inaczej patrzycie i widzicie. No. Także naprawdę zapraszam serdecznie. Można bardzo miło. Jest to świetny relaks. Przede wszystkim ręce są zajęte, wtedy głowa odpoczywa. Dziękuję Państwu.